Dzień dobry, witamy na konferencji poświęconej nieruchomościom miasta Kutna. Temat, który od dłuższego czasu nas bardzo interesuje, którym zajmujemy się dogłębnie. Również w związku z tym, że mieszkańcy do nas zwracają się z tego rodzaju pytaniami, problemami, proszą o pomoc w rozwiązaniu kwestii dotyczących mieszkania w naszym kochanym mieście. Oddaję głos pani Martynie Stasiak.
Dzień dobry. Dzisiaj znajdujemy się już przy kolejnej kamienicy na Sienkiewicza 9. Chcielibyśmy zwrócić również uwagę na to, że tutaj też jest zły stan. Mieszkańcy domagają się remontu tej kamienicy. Jak wiemy, docelowo tutaj jest planowany remont, ma być tutaj docelowo 22 mieszkania i dwa lokale usługowe przeznaczone pod działalność gospodarczą. Na tą chwilę jest 12 mieszkań. Dzisiaj też porozmawiamy z mieszkańcami, już jedną rozmowę odbyliśmy. Zwrócimy się również z pismem do pana prezydenta Burzyńskiego. W ostatniej odpowiedzi na pisma dotyczące ulicy Mickiewicza dostaliśmy pozytywną odpowiedź.
Na wstępie chciałbym się odnieść do pisma, które dotyczyło Mickiewicza 102, 104, 106. Jest to pismo z Zarządu Nieruchomości Miejskich w odpowiedzi. Oczywiście te pismo tak naprawdę nic nie wnosi do tamtej przestrzeni. Będę skromny w tym znaczeniu, że to jest tak naprawdę tylko bełkot, który nie daje nic, nic, kompletnie nic, co by mogło poprawić funkcjonowanie przestrzeni mieszkańców w tamtym okręgu.
Chciałbym dodać, że w odpowiedzi przygotowanej przez dyrektora Zarządu Nieruchomości Miejskich mamy wskazanie, że w zakresie napraw oraz w kwestii zużycia wody planują w możliwie krótkim terminie wykonanie instalacji wodno-kanalizacyjnej oraz WC przypisanych do każdego z lokali, co nas bardzo cieszy. Trzymamy kciuki, liczymy, że planujemy w możliwie krótkim terminie, to jest w tym roku. Takie rozwiązanie, cytuję dalej, pozwoli odejść od odpowiedzialności zbiorowej za zużycie wody, stanu technicznego wyposażenia i urządzeń technicznych i jednocześnie poprawi komfort użytkownikom lokali w tych budynkach, z czym oczywiście się zgadzamy. Chciałem zwrócić również uwagę na to, że zadłużenie wykazane w odpowiedzi dotyczy nieruchomości. Nie dotyczy konkretnych osób, które aktualnie tam mieszkają. Jest również przypisane do znajdujących się tam pustostanów. Jest to pewna zaszłość, z którą tak naprawdę mamy wrażenie, że Zarząd Nieruchomości Miejskich nie wie, co zrobić. W jaki sposób można by było zaktywizować mieszkańców tych lokali do świadczenia różnego rodzaju działań, czynności, które mogłyby być na rzecz miasta, społeczności lokalnej, które mogłyby być rozliczane w ramach czynszu. Na koniec pragnę dodać, że serdecznie dziękujemy panu przewodniczącemu Rady Miasta, Mariuszowi Sikorze, za bezzwłoczną i natychmiastową interwencję w tej sprawie jako osoby, która reprezentuje Radę Miasta. Z tego, co wiemy, sytuacja W związku z pismem pana Mariusza Sikory będzie wyjaśniana, a jednocześnie pragnę zwrócić uwagę, że wypowiedzi tego rodzaju, jak w piśmie z Zarządu Nieruchomości Miejskich, gdzie osoba kierująca tym Zarządem Nieruchomości Miejskich nie widzi zasadności kierowania specjalnej komisji w celu określenia stanu technicznego budynku i ustalenia zakresu remontów, no troszeczkę chyba przekracza zakres swoich kompetencji, ponieważ w piśmie wyraźnie zwracaliśmy uwagę na to, że będzie to kwestia do rozstrzygnięcia przez Radę Miasta. Przypomnę, że Zarząd Nieruchomości Miejskich podlega kontroli ze strony Rady Miasta i w każdej chwili takie działanie może zostać podjęte, o co apeluję do kolegów z Rady Miasta. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy w miejscu przy Sienkiewicza 9. Jest to kolejna przestrzeń, kolejny teren, który od x czasu wymaga kapitalnego remontu. Nic kompletnie tutaj się nie dzieje. Są zgłaszane różne formy interwencji wobec tej przestrzeni. My tutaj wspólnie też chcemy poruszyć tą kwestię, żeby w końcu włodarze naszego miasta zauważyli, że są sprawy ważne i ważniejsze, by w końcu zaczęły być podnoszone problemy mieszkańców tego miasta, by w końcu zaczęło być tak, jak powinno to wszystko wyglądać na normalnych, takich prawdziwych obrazkach. Tyle z mojej strony.
Tabliczka, budynek grozi zawaleniem, zakaz przebywania. Po tej stronie znowu mamy pustostan, jak widać, z wymienionymi w większości oknami, gdzie, co to przed chwilą można było zauważyć, niewątpliwie dzika przyroda w postaci gołębi znalazła sobie przystań. To są realia funkcjonowania na Sienkiewicza 9. Jak powiedziała pani Martyna, 22 lokale możliwe do zagospodarowania, aktualnie jest 12, tak, jeśli dobrze pamiętam. 10 kolejnych lokali, 10 kolejnych rodzin miałoby miejsce, gdzie mogłoby normalnie żyć i funkcjonować. Wydaje się, że warto pochylić głowę i zastanowić się nad tym, jak to zrobić. Sienkiewicza 9 to pragnę przypomnieć, samo centrum miasta. Tutaj z tego podwórka praktycznie widzimy Urząd Miasta. To są zasoby miejskie, które wymagają natychmiastowej interwencji remontu. Pytanie dotyczy również tego, dlaczego od 2018 roku, kiedy ta inwestycja była już planowana, do tej pory nie udało się przeprowadzić remontu tej kamienicy i przystosować mieszkań do poziomu, który byłby oczekiwany w XXI wieku. To są pytania, które cisną się na usta i na pewno wymagają odpowiedzi. Na marginesie chciałbym jeszcze tylko zwrócić uwagę, że szukając uchwał Rady Miasta na stronie miasta Kutna, W zakładce Zbiór aktów prawa miejscowego najświeższe uchwały są z 2012 roku. Bardzo proszę, panie prezydencie, może czas uzupełnić tę zakładkę. Bardzo dziękuję.
Po prawej stronie jest budynek, który tak naprawdę został na własne życzenie zrujnowany, bo jeżeli w tamtym okresie byłyby robione jakieś działania, nie mielibyśmy takiego widoku, jaki mamy teraz. Tak naprawdę nie wiadomo, co z tym będzie, bo jeżeli miała być jakaś inwestycja w 2018 roku planowana, to myślę, że wtedy jeszcze dało się uratować ten budynek. Na chwilę obecną, no spokojnie patrząc na to, widać, że to będzie do rozbiórki. Więc jakby to określić, Zarząd Nieruchomości Miejskich cały czas zatacza koło, w kółko jest to samo, czyli coś nie jest zremontowane, coś nie jest tak naprawdę odnowione, zostaje do samoczynnej tak zwanej dewastacji, potem dochodzi do rozbiórki, w ten sposób tracimy naturalne zasoby naszego miasta. Lista w oczekiwaniu jest bardzo długa i szeroka. Na chwilę obecną no, są potrzebne mieszkania, to jest priorytet, jeden główny priorytet w tym mieście. Ja rozumiem, że są różne rzeczy, ale dla mnie osobiście są sprawy ważne i ważniejsze, więc mieszkania w tym mieście są bardzo ważne i istotne. Wracając do tego aspektu tutaj, tak jak powiedziałem, lokatorzy i mieszkańcy tej przestrzeni interweniują w tej sprawie, zresztą to słychać, jest potrzeba tego remontu i my też tutaj wspólnie do tego nawołujemy.